Dzień dobry Państwu. Ja chciałem przedstawić bardzo istotny wykład dotyczący czynników ryzyka i profilaktyki pierwotnej raka płuca. O tyle jest to bardzo istotna tematyka, gdyż rak płuca jest pierwszą przyczyną zgonów z powodu nowotworów złośliwych we wszystkich krajach wysoko rozwiniętych, w tym również w Polsce. Na raka płuca w Polsce umiera ponad 22 tysiące ludzi. A główna przyczyna raka płuca jest znana i stosunkowo łatwa do eliminacji. Tą przyczyną jest oczywiście palenie papierosów. Gdyby nie palenie papierosów, praktycznie rak płuca stałby się chorobą stosunkowo rzadką. Na pewno jednak nie byłby całkowicie wyeliminowany z uwagi na to, że pogarszają się nam sytuacje związane ze środowiskiem. Zanieczyszczenie środowiska jest coraz bardziej nasilone, coraz większy mamy problem ze smogiem. I to jest druga po paleniu papierosów przyczyna raka płuca. Przede wszystkim te zanieczyszczenia oczywiście pochodzą z elektrowni, ale również z tych słynnych piecy węglowych, czyli przede wszystkim zanieczyszczenia środowiska pochodzą ze spalania paliw kopalnych, węgla, drewna, paliw płynnych. Oprócz tego, że emitowane są pyły, o których za chwilę powiem, emitowane są również gazy typu tlenki azotu, tlenki siarki. Jeśli chodzi o pyły, które znajdują się w środowisku naszym, którym oddychamy, to te pyły są produkowane zarówno przez elektrownie, jak i też przez silniki, a w tym głównie przez silniki diesla. Jeśli chodzi o te pyły zawieszone w powietrzu, którym oddychamy, to te pyły zrobione są, stworzone są z rdzenia węglowego o wielkości od 1/100 do 0,08 milimetra. Na tym rdzeniu węglowym osadzone są węglowodory zaadsorbowane. Te skondensowane cząsteczki węglowodorowe i również uwodnione związki siarczanowe są niezwykle toksyczne dla naszego układu oddechowego. Ale węglowodory w tych spalinach i pochodzące z elektrowni nie znajdują się tylko na pyłach, ale również są w fazie wolnej, w fazie lotnej. No a dodatkowo, jak już powiedziałem, zarówno silniki diesla, jak i wszelkie produkty spalania paliw kopalnych powodują wytworzenie dużej ilości tlenków azotu, siarki czy tlenku węgla. Jeśli chodzi o pyły zawieszone, których chyba najbardziej się boimy, to jak Państwo widzicie, mamy różne frakcje, różne klasyfikacje cząstek w pyłu zawieszonych, w zależności od wielkości tych cząstek, od cząstek stosunkowo dużych, 10-mikrometrowych i mniejszych, do cząstki mniejsze od 2,5 mikrometra i wreszcie mikropyły poniżej 1 mikrometra, a nawet ultrapyły. Najbardziej Obawiamy się tych małych cząstek poniżej 2,5 mikrometra, dlatego że one są w stanie wniknąć do naszych oskrzelików i pęcherzyków płucnych, no i tam powodować różne choroby, w tym przewlekłą obturacyjną chorobę płuc, no i właśnie raka płuca, o którym tutaj będziemy głównie mówić. Jeśli chodzi o te pyły, drobne cząstki, są one wytwarzane przez bardzo różne urządzenia spalające różne materiały, natomiast no, są to głównie procesy ogrzewania, ale też właśnie transport drogowy, czyli silniki diesla. Dodatkowo procesy spalania w elektrowniach produkują bardzo toksyczną substancję benzoapiren, jeden z węglowodorów aromatycznych, który również jest niezwykle karcynogenny. No jak Państwo doskonale wiecie, i to w wielu wiadomościach na różnych stacjach telewizyjnych jest pokazywane, Polska należy do kraju, w którym zarówno emisja pyłów zawieszonych, jak i benzoapirenu jest wyjątkowo duża. W związku z tym niestety narażenie na te toksyczne substancje jest w polskiej populacji bardzo wysokie. No ale wróćmy przede wszystkim do palenia papierosów, bo mimo wszystko nadal w Polsce i zresztą na świecie palenie papierosów jest głównym czynnikiem ryzyka raka płuca. No i niestety sytuacja epidemiologiczna dotycząca palenia papierosów w Polsce nie jest dobra. Nadal pali 26% Polaków, w tym 21% pali papierosy regularnie. Proszę zwrócić uwagę, że wprawdzie ten odsetek spada, od 1997 roku do 2019 spadł o 11%. No niemniej jednak bardzo niepokojąca sytuacja jest przede wszystkim wśród kobiet i tutaj praktycznie redukcja ryzyka palenia, redukcja palenia papierosów u kobiet niemal nie występuje. Z 26 w 1997 roku do 21% palących kobiet w 2019 roku. Wprawdzie Polska jest krajem na liście tych państw, które chcą zredukować całkowite palenie papierosów albo wyeliminować palenie papierosów z populacji. No i w Polsce taka sytuacja ma zaistnieć do roku 2030. Mamy rok 2021, bardzo optymistyczny jest ten scenariusz, że do 2030 roku przestaną Polacy palić papierosy. Inne kraje deklarują, że chcą zredukować palenie papierosów do 5% populacji. A co takiego jest w dymie papierosowym, że należy się go obawiać? No, w dymie papierosowym w wyniku spalania tytoniu powstaje mnóstwo toksycznych związków. W ogóle w tym dymie tytoniowym znajduje się ponad 6000 różnych związków chemicznych, w tym aż 93 związki toksyczne opisane w 2012 roku przez FDA, które wywołują 5 najpoważniejszych konsekwencji zdrowotnych palenia tytoniu. To jest nowotwory, choroby układu krążenia, choroby układu oddechowego, zaburzenia funkcji rozrodczych i uzależnienie.
Spalanie tytoniu zachodzi w bardzo wysokiej temperaturze, to jest 750 stopni Celsjusza. Piroliza nieco dalej w papierosie zachodzi w temperaturze 300-700 stopni Celsjusza, stąd te substancje, które się uwalniają, a jakie to są substancje? No niezmiernie toksyczne substancje, takie jak naftyloamina, metanol, piren, naftalen, benzoapiren, tlenek węgla, chlorek winylu, nawet mamy tutaj substancje promieniotwórcze jak polon, toluidyna, cyjanowodór. Większość tych substancji powoduje właśnie te czynniki, jest tymi czynnikami, które powoduje choroby, o których powiedziałem przed chwilą. Jednak bardzo późno stwierdzono, że palenie tytoniu jest przyczyną wielu poważnych chorób nie tylko układu oddechowego, ale i innych również schorzeń. W Stanach Zjednoczonych w 1964 roku powstał raport chirurga generalnego na temat szkodliwości palenia tytoniu. W Polsce te dane pojawiły się znacznie później i znacznie później zostały wprowadzone do życia. Natomiast, żeby nie mówić tylko i wyłącznie o papierosach, chciałbym również wspomnieć o ryzyku związanym z paleniem konopi indyjskich. Mamy tutaj dwie prace, duże prace. Pierwsza praca kanadyjska z Vancouver i druga praca szwedzka. Ale najpierw powiedzmy, co w tych konopiach indyjskich się znajduje. Mianowicie znajduje się tutaj ponad, w wyniku ich spalania, znajduje się w tym dymie z konopi indyjskich ponad 2000 różnych substancji, w tym około 60 kanabinoidów, które bardzo silnie uzależniają, ale poza tym znajdują się takie toksyczne substancje jak nitrozoaminy, czy właśnie węglowodory aromatyczne i terpeny. W badaniu kanadyjskim z Vancouver, gdzie przebadano osoby palące papierosy i palące marihuanę, albo tylko papierosy i tylko marihuanę, okazało się, że oczywiście największe ryzyko rozwoju przewlekłej obturacyjnej choroby płuc występuje u osób palących i papierosy, i marihuanę, albo tylko papierosy, ale jeżeli osoby ankietowane deklarowały, że paliły tylko marihuanę, to to ryzyko też było znacznie podwyższone. To badanie szwedzkie z kolei objęło 50 tysięcy osób w wieku poborowym, którzy uczestniczyli w poborze do wojska i następnie te osoby obserwowane były w 40-letnim przedziale czasu. Wiele z tych osób potwierdziło palenie marihuany, było to ponad 5 tysięcy osób. Okazało się, że osoby często używające marihuanę miały dwukrotnie wyższe ryzyko raka płuca i to już niezależnie od tego, czy one paliły papierosy, czy też tych papierosów nie paliły, więc tutaj te dwa badania udowadniają, że również palenie marihuany niesie ze sobą poważne ryzyko zdrowotne. Oczywiście najważniejsze ryzyko zdrowotne, jeśli chodzi o Produkty tytoniowe wiąże się z paleniem papierosów albo innych produktów, które zawierają tytoń, czyli palenie również cygar, fajek czy fajek wodnych oczywiście zwiększa nam ryzyko różnych chorób, w tym raka płuca. Zdecydowanie mniejsze ryzyko związane jest z produktami bezdymnymi, czyli produktami, które nie palą tytoniu, tylko go na przykład podgrzewają, czy też dostarczają nikotynę w formie aerozolowej. To są na przykład wszelkie snusy, które zawierają tytoń umieszczany w jamie ustnej, czy e-papierosy, czy też podgrzewacze tytoniu, czy aerozole do nosa, a w końcu doustne produkty nikotynozastępcze. I tutaj chciałem się skupić teraz na dwóch głównych produktach, które zawierają nikotynę oczywiście, ale nie palą tytoniu, tylko albo go podgrzewają, albo zawierają aerozol z nikotyną. Pierwsza z tych grup to są podgrzewacze tytoniu, w których tytoń jest podgrzewany i uwalnia się aerozol, w którym znajduje się nikotyna i kilka innych jeszcze substancji. Natomiast druga grupa to jest bardzo szeroka grupa e-papierosów, w których znajduje się pojemnik z tak zwanym e-liquidem. Na ten e-liquid też zawiera różne substancje, w tym zazwyczaj zawiera nikotynę. Jak Państwo widzicie, mamy bardzo różne generacje tych e-papierosów. Są to setki produktów na polskim rynku i 9000 zarejestrowanych e-liquidów. Za chwilę do tego jeszcze wrócę. Natomiast chciałem się teraz skupić na tym, co wydarzyło się w Stanach Zjednoczonych w 2019 roku. 15 października pojawił się pierwszy raport o tym, że palenie e-papierosów może skończyć się bardzo tragicznie dla osób ich używających. Okazało się, że zanotowano 33 zgony w 24 stanach USA, a 1500 pacjentów, u 1500 pacjentów zdiagnozowano uszkodzenia płuc przypominające oparzenie. Wszyscy ci pacjenci korzystali z e-papierosów. Ostatecznie takich osób było ponad 2000, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale również w innych krajach, w tym w Kanadzie i Japonii. No i okazało się, że we wszystkich tych e-liquidach znajdowała się oprócz nikotyny, znajdowały się tetrahydrokannabinole, czyli te produkty, które znajdują się również w marihuanie, oraz octan tokoferolu, czyli octan witaminy E, który był wykorzystywany jako rozpuszczalnik. No i prawdopodobnie te właśnie substancje spowodowały wysyp tych wszystkich toksyczności oddechowych. No to spowodowało olbrzymie wzburzenie i kontrolę nad e-papierosami. Tej kontroli nie uzyskano do dzisiaj. Niemniej jednak zwraca uwagę to, że nie mamy kontroli nad tym, co znajduje się w e-liquidach i nad używaniem e-papierosów. W związku z tym należy bardzo poważnie się zastanowić również właśnie z tego powodu, że nie wiemy do końca, co wdychamy.
W Polsce, jeśli chodzi o rynek e-papierosów, no jest on słabo nadzorowany. Teoretycznie zajmuje się tym inspektor do spraw substancji chemicznych. Natomiast zgodnie z definicją, jeżeli takie e-liquidy nie zawierają nikotyny, to w ogóle nie stanowią one wyrobu tytoniowego, więc mogą być bardzo niebezpieczne, bo mogą na przykład zawierać jakieś dopalacze. Natomiast definicja ustawowa e-liquidu obejmuje pojemnik zapasowy, czyli naczynie z płynem zawierającym nikotynę, który można wykorzystać do ponownego napełniania papierosa elektronicznego. Taki pojemnik zapasowy nie powinien przekraczać 10 ml, a jeżeli papierosy są jednorazowe, to 2 ml. Zawartość nikotyny w płynie nie może przekraczać 20 mg na mililitr. I płyn taki nie powinien zawierać, nie może zawierać następujących substancji, czyli na przykład witamin lub innych dodatków, które stwarzają wrażenie korzyści zdrowotnych, kofeiny, tauryny, która pobudza takie osoby. Natomiast produkty typu Heat Not Burn, czyli podgrzewacze tytoniu, są zupełnie inne, mianowicie tutaj mamy tytoń, nie mamy e-liquidu, tylko mamy tytoń, który jest wykonany z zawiesiny suszu tytoniowego. Oprócz tytoniu, którego zawartość wynosi 70%, mamy tutaj również środki utrzymujące wilgoć, wodę i gliceryna w celu wytworzenia aerozolu podczas podgrzewania. Oczywiście taki papieros składa się jeszcze z, taki podgrzewacz tytoniu składa się z rurki odstanowej, filtru i miękkiego ustnika. Podgrzewanie tytoniu w urządzeniach typu Heat Not Burn dochodzi w temperaturze 350 stopni Celsjusza. Przypomnę, że spalanie tytoniu w papierosach tradycyjnych to jest temperatura 750 stopni Celsjusza. O ile przebadanie e-papierosów jest dość trudne pod względem zawartości substancji toksycznych, bo jak powiedziałem, na polskim rynku tylko mamy 9000 różnych e-liquidów, więc właściwie porównanie tych e-liquidów do tradycyjnych papierosów jest niemal niewykonalne. O tyle porównanie zawartości substancji toksycznych w dymie papierosowym i aerozolu z podgrzewaczy tytoniu jest już zdecydowanie łatwiejsze. Wynika to z faktu, że mamy tylko pojedyncze produkty, które są dostępne na polskim rynku. No i okazuje się, że mamy ponad 90% redukcję zawartości substancji toksycznych w podgrzewaczach tytoniu w stosunku do tradycyjnych papierosów i mówię tutaj zarówno o takich substancjach toksycznych jak związki karcynogenne, czy związki toksyczne na układ krążenia, i inne. Oczywiście w takim wkładzie do podgrzewacza tytoniu znajduje się glicerol i glikol propylenowy. To jest podstawa do tworzenia aerozolu. Nie możemy tak w 100% powiedzieć, że w podgrzewaczu tytoniu nie ma związków toksycznych, bo mimo wszystko jest tam nikotyna, i której rozpad może powodować powstanie czynników karcynogennych i tej nikotyny oczywiście jest dość dużo. No i z druga strony sprawa jest to jednak podgrzewanie tytoniu i z tego tytoniu też mogą wytwarzać się substancje toksyczne. Niemniej jednak, jak Państwo widzicie na tym wykresie z lewej strony, tych substancji toksycznych jest nieporównanie mniej w stosunku do dymu papierosowego. Przedstawię teraz wyniki kilku badań naukowych, które porównały skład podgrzewaczy tytoniu, aerozolu z podgrzewaczy tytoniu do składu dymu papierosowego. Pierwsze badanie porównuje również ryzyko raka płuca u osób używających podgrzewaczy tytoniu i tradycyjnych papierosów. Ryzyko to jest zredukowane o rząd wielkości. U osób palących papierosy wynosi ono 8 razy 10 do minus drugiej, u osób używających podgrzewaczy tytoniu 2 razy 10 do minus trzeciej. Zawartość nikotyny w obu tych produktach na jeden produkt jest porównywalne, natomiast zdecydowaną redukcję narażenia na nikotynę obserwuje się u osób narażonych na bierne działanie dymu tytoniowego w stosunku do aerozolu z podgrzewaczy tytoniu. U osoby narażonej na dym tytoniowy ten wychwyt nikotyny wynosi 20 metrów sześciennych na dzień, czyli 0,2 mg dziennie. Natomiast w przypadku osoby, która jest narażona tylko na aerozol, ten wychwyt nikotyny wynosi tylko 5,4 razy 10 do minus drugiej na miligrama na dzień, więc redukcja jest tutaj znacząca. Kolejne badania naukowe przedstawiają badania na liniach komórkowych oraz również są to eksperymenty przeprowadzone na ludziach. Jeśli chodzi o to polskie badanie na liniach komórkowych, okazuje się, że narażenie komórek hodowanych z produktami z dymu papierosowego w stosunku do komórek hodowanych z produktami z aerozolu, z podgrzewacza tytoniu powoduje zdecydowanie silniejszy wpływ na fosforylację oksydacyjną, ekspresję genów biorących udział w odpowiedzi na stres oksydacyjny, zaburzenia epigenetyczne, apoptozę komórek. Natomiast to badanie, które zostało przeprowadzone u ludzi, okazało się, że w wyniku przejścia tych osób z palenia tradycyjnych papierosów na podgrzewacze tytoniu dochodzi do poprawy metabolizmu lipidów, zmniejsza się stan zapalny, Również śródbłonek naczyń zaczyna prawidłowo funkcjonować, krzepnięcie krwi się poprawia, zmniejsza się stres oksydacyjny, oczywiście zmniejsza się poziom karboksyhemoglobiny, poprawiają się funkcje oddechowe, czyli poprawia nam się przepływ wewnątrzoskrzelowy powietrza, no i oczywiście mamy mniejszy wpływ na karcynogenezę, a te wszystkie efekty obserwuje się mniej więcej po 6 miesięcy od przejścia od nałogowego palenia papierosów do wykorzystania urządzeń typu Heat Not Burn. I teraz przejdę do sposobów zwalczania palenia papierosów jako głównego czynnika zdrowotnego i głównego czynnika występowania raka płuca. Oczywiście możemy tutaj wykorzystywać bardzo różne metody. Zaczynamy od metod psychologicznych, potem stosujemy produkty nikotynozastępcze typu gumy do żucia czy plastry. Następnie możemy stosować leki, takie jak bupropion czy wareniklina. No jeżeli te metody nie skutkują, to możemy stosować metody skojarzone, ale jak Państwo widzicie, nawet przy największym nasileniu naszych metod leczenia, tylko u 25% osób silnie uzależnionych od papierosów udaje się odstawić papierosy po okresie dłuższym niż 52 tygodnie. No i teraz kilka informacji o tym, co tak naprawdę, jak naprawdę różne kraje próbują poradzić sobie z uzależnieniem od palenia papierosów. Najpierw zalecenia brytyjskie, które stwierdzają, że nikotyna jest substancją silnie uzależniającą, ale to inne substancje z dymu papierosowego, a nie nikotyna, powodują liczne choroby i przedwczesną śmierć osób palących. Najlepszym sposobem na zmniejszenie ryzyka wystąpienia poważnych chorób i przedwczesnej śmierci jest całkowite zaprzestanie palenia, ale jednocześnie Brytyjczycy mówią, że wszelkie sposoby leczenia uzależnienia od palenia papierosów są uzasadnione, dlatego dopuszczalne jest czasowe lub długotrwałe zastosowanie licencjonowanych, bezdymnych produktów zawierających nikotynę, czyli przede wszystkim w tym przypadku Brytyjczycy mają na myśli podgrzewacze tytoniu, bo one są w 100% licencjonowane, natomiast z e-papierosami, jak już powiedziałem na początku, bywa różnie. Podobne zalecenia, o czym jeszcze będę mówił, przyjęła amerykańska Agencja do Spraw Żywności i Leków, czyli FDA. Podobne zalecenia również występują w Holandii, Belgii, Niemiec, a nawet w Japonii, w Niemczech, a nawet w Japonii. Jak sytuacja wygląda w Polsce? W Polsce takich zaleceń twardych nie mamy. Mamy dwa konsensusy ekspertów. Pierwszy konsensus dotyczy głównie osób palących, ale ryzyka chorób układu oddechowego. I tutaj mamy całą drabinkę, jak należy postępować, jeśli chodzi o próbę redukcji uzależnienia od palenia papierosów. Oczywiście zaczynamy od porady lekarskiej, porady psychologicznej, preparatów nikotynozastępczych, leczenia farmakologicznego. Jeśli wszystkie te metody zawiodą, to eksperci proponują, żeby przejść właśnie na produkty typu Heat Not Burn, po to, żeby zminimalizować to ryzyko zdrowotne. Ale jeszcze raz podkreślam, wtedy, kiedy wszystkie te metody zawiodą, wtedy, kiedy nie ma innych możliwości leczenia uzależnienia od palenia papierosów.
Eksperci mówią, że produkty Heat Not Burn mogą stanowić pomoc nie w leczeniu nikotynizmu, czyli nie w leczeniu uzależnienia, bo przecież one też uzależniają, ale w redukcji niekorzystnych skutków zdrowotnych nałogu palenia papierosów, u których kompleksowe leczenie uzależnienia zakończyło się niepowodzeniem. Mamy oczywiście wtedy redukcję szkodliwości substancji z dymu tytoniowego. Poza tym eksperci zwracają uwagę na konieczność edukacji lekarzy, jakie jest narażenie na poszczególne substancje toksyczne w podgrzewaczach tytoniu, w produktach typu e-papierosy czy w dymie tytoniowym. No i dalej stwierdzają, że niezbędne jest kontynuowanie badań w celu stwierdzenia, jaki jest wpływ długofalowego używania tych produktów. Drugie polskie wytyczne dotyczą choroby tętnic kończyn dolnych. Tutaj liczne towarzystwa i członkowie tych towarzystw się wypowiadają. Oni stwierdzają, że palenie jest związane z rozwojem miażdżycy i przez to oczywiście powoduje chorobę tętnic kończyn dolnych, która często kończy się amputacją kończyn dolnych czy rekonstrukcji naczyniowej. Ta choroba występuje 4 razy częściej u osób palących, a te rekonstrukcje naczyniowe czy też nawet amputacje są znacznie częstsze u osób palących w stosunku do osób niepalących. W każdym razie podsumowują eksperci, że każda metoda leczenia uzależnienia od palenia papierosów jest metodą korzystną, w tym również zamiana palenia papierosów na produkty typu podgrzewaczy tytoniu. No i jeszcze kilka zdań na temat tego, jakie są zalecenia amerykańskie. W Stanach Zjednoczonych FDA otworzyła taką ścieżkę Modified Risk Tobacco Products, która jest zawarta w ustawie o zapobieganiu palenia rodzinnemu i kontroli tytoniu z 2009 roku. I firmy składają wniosek do FDA w celu oceny, czy dany wyrób tytoniowy może być sprzedawany lub dystrybuowany w celu zmniejszenia szkód lub ryzyka chorób związanych z paleniem tytoniu. No i rzeczywiście niektóre firmy złożyły taki wniosek i FDA stwierdziło teraz w 2020 roku, że dane wskazują, że wprowadzenie do obrotu autoryzowanych produktów typu Heat Not Burn może pomóc uzależnionym dorosłym palaczom odejść od palenia papierosów i zmniejszyć ich narażenie na szkodliwe czynniki. Ale jednocześnie FDA stwierdza, że będzie uważnie monitorować, w jaki sposób te podgrzewacze tytoniu są używane przez konsumentów. Przede wszystkim chodzi tutaj o ochronę młodzieży, żeby nie sięgała do podgrzewaczy tytoniu jako produktów silnie uzależniających od nikotyny.
I stwierdza FDA, że te produkty nie są bezpieczne, dlatego że nadal zawierają różne substancje toksyczne, w związku z tym nie można rozpoczynać ich używania, jeżeli taka osoba nie paliła wcześniej tytoniu. Takie informacje mogą znaleźć się na opakowaniach produktów podgrzewających tytoń sprzedawanych w Stanach Zjednoczonych. Pierwsza sprawa, że te systemy podgrzewają tytoń, ale go nie spalają. W związku z tym zawierają znacznie mniej substancji szkodliwych. No i mogą firmy posługiwać się informacjami, że te informacje pochodzą z badań klinicznych, a rzeczywiście tych badań klinicznych, jak już powiedziałem na samym początku, było trochę. Między innymi jest to 30 analiz i raportów i 10 badań klinicznych. Przykładowe badanie kliniczne tutaj się znajduje, zarejestrowane jest na stronie clinicaltrials.gov. I tutaj osoby, które chcą rzucić palenie papierosów, są randomizowane do dwóch ramion. Pierwsza to jest grupa, która wykorzystuje produkty podgrzewające tytoń, druga wykorzystuje papierosy elektroniczne i badana jest zdolność tych osób do zaprzestania palenia papierosów po 24 tygodniach obserwacji w grupie pierwszej i w grupie drugiej. Podsumowując, istnieją różne bezdymne produkty zawierające nikotynę, takie jak e-papierosy czy produkty podgrzewające tytoń, o różnej zawartości produktów szkodliwych, ale te produkty, trzeba pamiętać, że niemal zawsze zawierają mniej szkodliwych substancji niż dym tytoniowy. Konieczne jest licencjonowanie bezdymnych produktów, żeby nie powtórzyła się ta sytuacja ze Stanów Zjednoczonych w 2019 roku. Przede wszystkim dotyczy to e-papierosów, które mają wymienne wkłady i wymienne likwidy. Natomiast jeżeli te produkty będą bezpieczne, absolutnie nie można zachęcać do używania tych produktów na przykład przez młodzież, która nigdy ich nie wykorzystywała wcześniej, bo one są silnie uzależniające od nikotyny. Niemniej jednak w grupie osób silnie uzależnionych od palenia papierosów może być to sposób na redukcję ryzyka zdrowotnego, w tym na redukcję ryzyka wystąpienia raka płuca. I najważniejsza wiadomość, nie zaczynajmy palić, nie zaczynajmy wykorzystywać produktów zawierających nikotynę. Dzięki temu niemal na pewno unikniemy raka płuca i to jest taka najważniejsza wiadomość, z którą Państwo powinni wyjść z tej konferencji. Dziękuję bardzo za uwagę.